Dzień dobry. Cześć. Co słychać? Dzień dobry. Miło cię widzieć. I ciebie. I was też. Cześć. Hej. Dzień dobry. Jak się miewasz? Dzień dobry. Cześć. Biggleton!
Cześć, Franki. Cześć, Mili.
Sprzedawca Yusuf jedzie do pracy. Strażaczka Lois i florystka Miley zaczęły pracę wcześniej.
Bardzo proszę. Dziękuję bardzo.
Są zajęte zbieraniem bananów.
Uwielbiam banany.
Dobrze, ten chyba jest dojrzały.
O, rzeczywiście wygląda smakowicie.
Miley ma rację. Ten wygląda smakowicie. A to dlatego, że banany z Biggleton są najlepsze.
Ten też jest dobry.
Cześć, Lois. Cześć, Miley. Czy mogłabym dostać parę bananów?
Cześć. Bardzo proszę.
Ogrodniczka Precious też się zjawiła. Co one zrobią z tymi wszystkimi bananami? Oczywiście, dziś w Biggleton jest bananowe święto. To dzień, w którym piekarz Aleem piecze ogromny bochenek chleba bananowego. O, uwielbiam ten chleb. Aleem to piekarz, co gotować wie jak. Wymiesza ciasto i ugniecie tak. Doda posypkę, puder, lukier, mak. Wszystko, co upiecze, najlepszy ma smak. Dodaje jajka. Teraz mąka. I więcej jajek. Aleem ma wystarczająco dużo składników, żeby upiec największy bochenek chleba bananowego na świecie. Tak jest, pomieszaj wszystko porządnie. Ale pycha!
Banany!
Ojej, nie da się upiec chleba bananowego bez bananów.
Cześć!
Cześć.
Cześć!
Cześć.
Macie może banany? Nie, przepraszam.
Nie.
No nie! Czy one już zdążyły zjeść te wszystkie banany?
Okej, mam pewien pomysł. Pa!
Oczywiście, jeśli potrzebujesz bananów, to idź do sprzedawcy Yusufa.
A.
Sprzedawca Yusuf ma banany. Papryki, ananasy i banany. Jabłka, brokuły i znów banany. Sprzedawca Yusuf ma banany.
Dzień dobry.
Cześć.
Robię chleb bananowy.
Pycha.
Potrzebuję trochę bananów.
Zobaczę, czy przyszły znowu dostawą. Jabłka. Więcej jabłek. Pomarańcze. Przepraszam, Ali, ale skończyły mi się.
Nie wierzę w to.
O nie, co ja teraz zrobię? Jak ja upiekę chleb bananowy bez bananów?
W sklepie nie ma dzisiaj ani jednego pudełka z bananami.
Przepraszam, tylko odbiorę.
Cześć, Yusuf. Przepraszam, ale mój traktor się właśnie zepsuł.
W gospodarstwie?
Tak.
Dobra, do zobaczenia. Za chwilę tam będę. Ewa, przepraszam, muszę jechać. Ale mam nadzieję, że ma tam paczkę tych bananów w swojej przyczepie. Jak już jej pomogę, mogę przynieść banany do ciebie, do piekarni. Będziesz mógł upiec chlebek dla swoich klientów.
Dziękuję, pa!
Super! To brzmi jak całkiem dobry plan. Pędź po banany! Jaka szkoda, że traktor Ewy się zepsuł.
Cześć, Ewa.
Cześć, Yusuf. Przepraszam, traktor jakoś ciężko chodzi. To chyba dlatego, że mam za dużo bananów.
Może będę mógł pomóc.
Okej.
To dobry pomysł. Patrzcie, zaczął jechać.
O nie. Teraz traktor już kompletnie utknął.
No i co my teraz zrobimy?
Sam nie wiem.
Ojej, i jak teraz te banany dotrą do piekarza Aleema na czas?
Banany?
O, przepraszam, nie mamy żadnych.
Przepraszam.
Bananów nie ma, ale jest za to bardzo długa kolejka.
Masz może chleb bananowy? Po prostu uwielbiam chleb bananowy.
Nie, przykro mi, będzie później.
O, jaka szkoda.
Wszyscy w kolejce chcą chleb bananowy. Co teraz zrobi piekarz?
Tartaletki z dżemem, owocami? Nie, dziękuję.
To dobry pomysł. Klienci z całą pewnością będą chcieli spróbować innych przepysznych wypieków piekarza.
Nie, poczekam na chleb bananowy. Nie, nie chcę. Dziękuję.
Nie dziękuję.
Nie dziękuję. Chcę chleb
Nie, dziękuję.
Nie, dziękuję.
bananowy.
Może tartę?
Też poczekam na bananowy chleb.
Niestety, w Biggleton w bananowe święto wszyscy chcą jeść tylko chleb bananowy.
Musicie poczekać.
Witamy, zapraszamy na wiadomości z Biggleton.
Właśnie dzisiaj w Biggleton jest bananowe święto!
Ludzie ustawiają się w kolejce, żeby spróbować słynnego chleba bananowego.
Ale w Biggleton skończyły się banany.
Dostawa bananów utknęła wraz z traktorem.
O nie! Teraz traktor już kompletnie utknął.
No i co my teraz zrobimy?
Czy banany trafią kiedyś do Biggleton?
Cześć, Mili.
Cześć!
Czy to jest kolejka do chleba bananowego?
Tak, ale jest naprawdę długa.
To naprawdę długa kolejka po chleb bananowy. Ciągnie się przez całe Biggleton.
Przepraszam, ale co robicie?
Ustawiliśmy się w kolejce, żeby kupić chleb bananowy w piekarni u Aleema.
Tak, uwielbiam chleb bananowy.
O, słuchajcie, ale nie sprzeda żadnego chleba bananowego, dopóki nie zdobędzie tych bananów. Mam pewien pomysł. Możemy dostarczyć banany do Aleema, podając je sobie nawzajem aż do piekarni.
Dobry pomysł!
Tak.
To genialny pomysł! Zaczynajmy!
Zaczynajmy. Ten pomysł jest świetny.
Masz rację, Yusuf. W końcu banany są w drodze.
To naprawdę świetny pomysł.
Jeden po drugim przesuwają się w górę kolejki. Obok posterunku policji, przez ulicę, przez weterynarza. Nawet spikerki udzielają pomocy. Co za pomocna grupa! Wspaniale! Banany w końcu dotarły do piekarza.
Banany!
Dziękuję!
Zanim się obejrzymy, będzie chleb bananowy. Podawajcie dalej te banany. Jeden banan, dwa banany, trzy banany, cztery, pięć bananów, sześć bananów, siedem bananów i więcej.
Góra, udało się! I wszystkie banany zostały dostarczone do piekarza. Mój pomysł zadziałał.
Piąteczka. Co to za zapach?
Chlebek bananowy.
Rozpocznijmy więc bananowe święto! Ojejku, to naprawdę jest największy bochenek chleba bananowego na świecie! To zasługuje na wielkie święto w Biggleton!
Przybij piątkę, uda się nam. Przybij piątkę, tak jest co dzień w Biggleton.
Piątka!
Nie jesteś sam.
Piątka!
O ciebie dbam.
Piątka!
Wysłucham cię, piątka, wspieramy się. Przybij piątkę, uda się nam. Przybij piątkę, tak jest co dzień w Biggleton. Każdy jakąś pracę ma i każdy jest inny, jak ty i ja. Więc powiem ci, gdy nie chcę być sam, to w Biggleton najlepiej nam. Przybij piątkę, uda się nam. Przybij piątkę, tak jest co dzień w Biggleton, tak jest co dzień w Biggleton.
Tańce hulańce! Tak!
Tańce hulańce! Tańce hulańce!
Tańce hulańce!
Tańce hulańce!
To tańce hulańce!
To tańce hulańce!
Tańce hulańce!
Tańce hulańce!
To tańce hulańce!
To tańce hulańce!
Tańce hulańce! Biggleton, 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 Biggleton!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Izabella Bukowska. Dźwięk i montaż Marlena Korman. Dialogi polskie Patrycja Sobaszek. Kierownictwo produkcji Helena Siemińska. Wystąpili Martin Finch, Gabriela Derentowicz, Antoni Jędrek, Lena Chądzyńska, Bruno Owsikowski, Alicja Warchocka i inni.
Biggleton!